In a time when the leaders of the church were as powerful as gods,
Działo się to w czasach, kiedy przywódcy Kościoła byli równie potężni jak bogowie.
You are presuming to defy the judgment of the Holy Father.
Ośmielasz się podważać zdanie Ojca Świętego.
he seduced a queen
Skusił królową.
You have a way with women.
Umiesz postępować z kobietami. Gdy Bóg pozwala mi spełnić moje marzenia, ja spełnię twoje.
God has given me my dream. I intend to give you yours.
and commanded a crew of murderers and thieves.
Dowodził zgrają okrutnych morderców i złodziei.
How does a pirate convict get the rest of his money?
Ten konflikt będzie go kosztował resztę pieniędzy.
On the most dangerous journey ever undertaken.
Wyruszył na najniebezpieczniejszą wyprawę, jaką kiedykolwiek podjęto.
I suspect that he will never return.
Przypuszczam, że on nigdy nie wróci. Kolumb Odkrywca.
Beyond the conspiracy,
Uknuto spisek i zdradzono go.
the betrayal,
Mutiny is punishable by death.
Zostajesz skazany na śmierć.
lies the breathtaking spectacle of the discovery.
Zapierająca dech w piersiach historia odkrycia nowego lądu.
Alexander Salkind presents
W rolach głównych.
Marlon Brando, Tom Selleck, George Corraface, Rachel Ward. The most exciting part of the adventure is the tale that has never been told.
Nigdy dotychczas nie opowiadano o najciekawszej części tej przygody.
Christopher Columbus, The Discovery, directed by John Glenn, an Alexander and Elias Salkind production.
Kolumb Odkrywca. Zapraszamy do kin.
Discover the world, August twenty-first.